Witam Was serdecznie. Pokój, dobro, miłość. Chciałbym Wam zaproponować do przeczytania tą oto książkę. Jest to książka o księdzu Dolindo Wojciecha Kudyby, napisana przez wydawnictwo M. Łączyło ich bardzo wiele, pochodzili z tego samego regionu Włoch, byli niemal rówieśnikami jako mistycy, w różnym stopniu mieli stygmaty, dar pro-, prorokowania i wypraszania uzdrowień. Obaj zmagali się ze świętym oficjum i choć ksiądz Dolindo i ojciec Pio widzieli się tylko raz, to znali się bardzo dobrze, a ich przyjaźń trwała aż do śmierci. Kanwą książki jest słynne spotkanie obu kapłanów w San Giovanni Rotondo w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Autor nie tylko omawia szeroki kontekst tego wydarzenia i szczegółowo opisuje jego przebieg, ale również ukazuje wspólnotę doświadczeń tych wielkich postaci. W swoje refleksje wpl-, wplata liczne zeznania świadków oraz zapiski samych mistyków. Zawsze zaskakuje mnie to, z jaką precyzją i determinacją święci potrafią się nawzajem rozpoznawać i sobie sprzyjać. Czytelnik z pewnością zauważy, że dobór bohaterów tej książki nie jest przypadkowy. Mamy do czynienia z dwoma świadkami posłanymi przez Boga na trudne czasy, którzy zrewolucjonizują duchowość przyszłych pokoleń. Pan profesor Wojciech Kudyba pisze o tym z nieukrywaną pasją i w oparciu o rzetelny dobór źródeł. Jest to jeden z wielu powodów, dla których warto sięgnąć po tę książkę. Ksiądz profesor Robert Skrzypczak. Obaj mieli stygmaty, obaj mieli problemy z Kościołem. Ksiądz Dolindo jeszcze do tego, y, był w czymś takim jak więzienie, więzienie Kościoła. Bo Kościół ma swoje więzienie, gdzie przetrzymuje niepokornych duszpasterzy. Także polecam na wieczór. Nie jest to duża książka. Bardzo dobra. Tyle. Pokój i dobro.